Cześć, nazywam się Justyna, witam Cię na moim kanale Czytam po hiszpańsku, gdzie będziemy uczyć się hiszpańskiego w praktyczny sposób. A o czym jest ten kanał? A więc będę czytać książki, artykuły, opowiadania i różne teksty oczywiście po hiszpańsku. Będę je wybierała sama albo na Wasze prośby, także piszcie w komentarzach Wasze pomysły. No i robię to wszystko po to, aby pomóc Wam uczyć się hiszpańskiego przez czytanie i słuchanie. Będę tłumaczyła najtrudniejsze fragmenty, wyjaśniała zwroty i struktury językowe. Dzięki temu możemy lepiej zrozumieć język, ale też sposób myślenia Hiszpanów, czyli to, czego często brakuje w podręcznikach. To takie spokojne, przyjemne zanurzenie się w języku przez ciekawe historie. No dobra, dla kogo jest ten kanał? A więc dla wszystkich uczących się hiszpańskiego, którzy znają już podstawy, mniej więcej taki poziom A dwa, do poziomu zaawansowanego B dwa lub C jeden. Więc jeśli podoba Ci się ten pomysł, zasubskrybuj ten kanał, zostań ze mną na dłużej, już wkrótce pierwszy odcinek, a w nim pierwsza historia. Dziękuję, że tutaj jesteś, mam nadzieję, że będziesz wracać. Hasta luego!